Siemaneczko, widzowie, nagrywamy Granny dwa. No, dajmy sobie na normala. No i lecimy. Dobra, to sobie nagrywanie gdzieś tam przełączę. Daj mi tutaj do... Daj mi nagrywanie gdzieś tutaj, o. Bo mam dziwne nagrywanie trochę. Nie. Dobra, niech tam będzie moje nagrywanie. Dobra, idziemy, albo zapauzuję grę i nagrywanie ustawię. A nie mogę nagrywania ustawić. Gram na dwóch, więc będzie fajnie. Trochę trudno. Dobra, dziadek idzie. A Granny? Granny też biegnie. Gram na normalu. Może być fajnie. O kurde. Mam paralizator. Dobra, chodźcie tu. Najpierw babcia. Jak tam dziadek był w babci? Dlaczego dziadek był w babci? To jest trochę dziwne. Dzień drugi już. Dobra. Jak dzień drugi, to muszę się śpieszyć. Bo dzień trzeci to już jest trudniej. Dobra, później może jeszcze jeden odcinek z Granny dwa, albo nagram Granny trzy. Niech sobie przyjdą. Ja nie nagrywałem Granny, bo nie wiedziałem, jak nagrywać na telefonie, tak? Bo na telefonie nagrywam. Dziadek tylko tam stoi, a nie, bo on musiał otworzyć drzwi. Idziemy. Nie. Ale mamy stungana, mamy stungana. Ale Granny jest u ciebie, dziadek. Dziadek jest ślepy. Dobra. Tutaj jest tak, tutaj jest tak. A może tak. Tutaj jest wręcz. Tutaj mamy, tu nic nie ma. Dobra, zrzucimy tam to. Zrzu- zrzuć mi to. No i tam zrzucimy paralizator.
Przypadkowo tutaj zrzuciłem.